In excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Aniołowie z nieba z bram pieśń radosną niosą nam. Niebo ziemia śpiewać chce, bo Zbawiciel rodzi się. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Matka dziecko swe piastuje, Józef święty jej wtóruje, wół i osioł się kłaniają, chwałę maleńkiemu dają. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Monarchowie podążają, dary swoje mu składają i my też mu się kłaniamy, nasze serca otwieramy. Gloria in Deo, Gloria in excelsis Deo.
W noc wigilijną otwiera się ogromna księga pielgrzymstwa narodu, który dziś wędruje duchem ze wszystkich zakątków świata do własnego domu rodzinnego i do Betlejem. Zespoleni wiarą wołajmy do Chrystusa złoż- złożonego na sianie. Obdarz nas miłością i pokojem.
Chryste, który przyszedłeś na ziemię, aby wszyscy byli jedno, zgromadź całą ludzkość w jedną rodzinę kochających się Twoich dzieci. Obdarz nas miłością i pokojem.
Zbawicielu świata, który ubogi i pokorny, narodziłeś się w stajni betlejemskiej, wspomnij na ubogich i pociesz smutnych. Obdarz nas miłością i pokojem.
Synu Boży, który zstąpiłeś na ziemię, aby wszystkich zaprowadzić do nieba, przyjmij naszych zmarłych rodziców i wszystkich nam bliskich do Twej światłości. Obdarz nas miłością i pokojem.
Chryste, który miałeś wielu przyjaciół na ziemi, otaczaj opieką tych, którzy ślą nam życzenia świąteczne, którzy o nas pamiętają i wszystkich naszych przyjaciół. Obdarz nas miłością i pokojem.
Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja,
jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Chryste nasz Zbawicielu, który zająłeś ostatnie miejsce na tej ziemi i dałeś nam wzór życia w miłości, prosimy, zamieszkaj w naszej rodzinie i jednocz nas w Twej miłości. A teraz błogosław te dary, które z wdzięcznością będziemy spożywali, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen. PRZYJDŹ Jezu do naszej rodziny.
Amen.
Oto światłość, która w noc dzisiejszą przyszła na ziemię, by rozproszyć ciemności grzechu.
Bogu niech będą dzięki.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Ale Boże służę mój, czy zawsze syn jest twój. Rano wieczór będzie nocy, Boże zawsze pomocy.
Zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. Takie słowa skierował anioł do pasterzy w noc Bożego Narodzenia. Słowa te skierowane są dzisiaj również do nas. Niech więc radość płynąca z narodzenia Pana będzie udziałem całego świata, naszego polskiego narodu, naszej rodziny, wszystkich naszych krewnych, znajomych i przyjaciół. Wszystkich ogarniamy dzisiaj myślą i sercem i prosimy Pana, by napełnił ich radością i pokojem. Przełamiemy się opłatkiem, który nam przypomina ciało Chrystusa, pokarm niebieski i Jego bezgraniczną miłość do nas, a zarazem uczy nas, że mamy dzielić się z braćmi ostatnim kawałkiem chleba.
Życzę Wam wszystkim i sobie, byśmy tworzyli jedno serce i jedną duszę i jako dzieci Boże tworzyli domowy Kościół. Niech więc panuje w nim radość i pokój, o którym śpiewali aniołowie nad grotą w dzisiejszą noc Bożego Narodzenia.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Panie Jezu Chryste, który rodząc się jako dziecię uświęciłeś życie rodzinne, pozostań w naszym domu i zajmij z nami miejsce przy stole, błogosławiąc te dary, które z Twojej dobroci przygotowaliśmy na stół wigilijny, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.
PRZYJDŹ JEZU do naszej rodziny.
Dwa tysiące lat temu przyszedł na świat Jezus Chrystus, Syn Boży, rodząc się w stajni betlejemskiej jako bezbronne dziecię. Opowiada nam o tym Ewangelia. Stojąc, posłuchajmy z wiarą, jak to czynili nasi przodkowie. Słów Ewangelii opisującej to najradośniejsze dla całej ludzkości wydarzenie, narodzin Syna Bożego Jezusa Chrystusa.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Przybyli więc wszyscy, żeby się zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i z rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, będącą w stanie odmiennym. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, dlatego że miejsca dla nich nie było w gospodzie. Otóż w tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swą trzodą. Naraz stanął przy nich anioł pański i jasność pańska zewsząd ich oświeciła, także bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się, oto zwiastuję wam wielką radość, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, czyli Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobaniu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu Chryste, który w dzisiejszą noc przyszedłeś na świat, rodząc się w grocie betlejemskiej z Najświętszej Maryi Panny, przyniosłeś spokój całemu światu i oświęciłeś życie rodzinne. Pozostań w naszej rodzinie i zespól ją więziami Twojej miłości, a słowo Twoje niech w nas przebywa z całym Twym bogactwem, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Amen. Pobłogosław, Panie Boże, nas, pobłogosław ten posiłek, tych, którzy go przygotowali, i naucz nas dzielić się chlebem i radością ze wszystkimi. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Amen.
Obecnie w duchu miłości i przebaczenia przełammy się opłatkiem, chlebem miłości, otwierając serca nasze miłości wzajemnej. Otwieramy je na przyjaźń, przyjście Pana. Niech w nim każdy człowiek znajdzie dobroć i przyjaźń. Niech wszyscy, którzy żyją w naszej rodzinie i odwiedzają nasz dom, będą szczęśliwi, zdrowi, serdeczni. Niech mają zawsze dobre zamiary i aby wszyscy wszędzie się radowali. Niech Pan będzie zawsze z nami w naszym domu i niech sprawi, abyśmy uczestnicząc w tej wieczerzy stali się uczestnikami Jego radości w Królestwie Bożym.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt, Sara.
Wesołych świąt. Wesołych świąt.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z pobożną radością czcimy narodzenie Syna Twego, Panie. Daj nam tę łaskę, abyśmy żywą wiarą pojęli głębię tę tajemnicy i pokochali ją gorętszą miłością przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Amen.
Panie Jezu, który przyszedłeś na ziemię w największym ubóstwie i stałeś się jednym z nas, uwielbiamy Cię, Panie. Uwielbiamy Cię, Panie, za to, że zbawiłeś nas wszystkich i uczyniłeś dziećmi Bożymi i synami światłości.
Uwielbiamy Cię, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie.
Za światło tej nocy, które jaśnieje przez całe wieki i za radość dzisiejszego wieczoru. Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy Ci, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie.
Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Przyjdź, Panie Jezu, do naszej rodziny. W imię Ojca, Syna, Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Amen.